Witam was bardzo serdecznie w Cyberpunku i dzisiaj chciałbym wam pokazać pewną sekretną lokację. E, tutaj jak przejdziemy sobie na mapę, e, to w dzielnicy Watson e, mamy pewną ciekawą lokację, do której sobie właśnie dzisiaj pójdziemy i którą wam dzisiaj przedstawię. E, tutaj możemy sobie przybliżyć, e, jest e, taki okrągły e, budynek, można zobaczyć go właśnie e, tutaj, więc ustawmy sobie nawigację, to będzie gdzieś mniej więcej w tych okolicach. Zresztą zobaczymy to, bo będzie tam trzeba jeszcze trochę przejść i okrążyć owy budynek. Mam tam dosyć niedaleko, więc podjadę sobie tam właśnie naszym samochodem. No i powiem szczerze, że lokacja jest o tyle ciekawa, gdyż jest to specjalne takie sekretne, ukryte miejsce, gdzie znajdują się zdjęcia członków zespołu C D Projekt Red, którzy tutaj pracowali nad grą i tak naprawdę pracują nadal, ponieważ gra jest tutaj ciągle rozwijana, będzie pewnie patchowana. Już pojawia się tutaj trochę aktualizacji. Zatem taki ciekawy easter egg tutaj prosto od twórców. Za moment będziemy na miejscu, no i zobaczymy, jak to wygląda. Jest to o tyle ciekawa lokacja, że kiedy tam się udamy, nie wystarczy po prostu sobie wejść, bo nie będziemy mieli takiej możliwości, będzie trzeba jeszcze wpisać specjalny kod. No ale już dotarliśmy tutaj na miejsce, tu jest właśnie taki okrągły budynek, a my musimy zejść tutaj schodami właśnie na dół, ponieważ tam znajdziemy tę lokację, której tutaj szukamy, więc tutaj mamy oczywiście jakieś alejki, no a w tym miejscu znajduje się taki oto e, garaż. Ale jak widzicie, ten garaż jest zamknięty i żeby go otworzyć, e, potrzebujemy tutaj wpisać e, właśnie specjalny kod i ten kod brzmi sześć zero pięć jeden osiem pięć, e, także właśnie ten oto kod należy e, tutaj w tym miejscu wpisać, żeby móc otworzyć drzwi garażowe tej oto bramy. No i po wpisaniu tego kodu tutaj zasłona przemysłowa już może zostać odblokowana. Klikamy odblokuj, no i zobaczcie, otwierają nam się tutaj drzwi garażowe właśnie do tej oto sekretnej lokacji. No i zobaczcie, tutaj mamy mnóstwo jakichś komputerów, jakichś tutaj sygnalizatorów, diod. No i mamy także właśnie duży, sporej wielkości telewizor. Mamy kanapę, przy której możemy sobie właśnie usiąść. No i jak już tutaj usiądziemy, mamy możliwość włączenia telewizji, co właśnie teraz zrobimy. No i zobaczcie, wyświetlają nam się tutaj na ekranie zdjęcia pracowników zespołu C D Projekt Red. Powiem szczerze, że naprawdę ciekawy easter egg. Ja tutaj nie będę pokazywał wszystkich tych zdjęć, ponieważ jest ich po prostu dużo. Także jak ktoś chce, to sobie może sam znaleźć te lokacje. No i właśnie sobie zobaczyć tutaj na zdjęcia wszystkich pracowników C D Projektu.
Nie wiem, czy tutaj już wszyscy zostali uwzględnieni, którzy pracowali nad tą grą, ale zdjęć jest naprawdę sporo, więc można powiedzieć, więc można przypuszczać, że to jest zdecydowanie spora część zespołu. I właśnie tutaj możemy sobie zobaczyć, jak to wygląda. Powiem szczerze, że to jest naprawdę ciekawy easter egg i jeżeli znajdziecie więcej takowych sekretnych lokacji, oczywiście możecie do mnie napisać i o tym wspomnieć. Tę ciekawostkę podesłał mi Ge'els, także dziękuję za jej podesłanie. No i jakbyście zauważyli jeszcze jakieś ciekawe easter eggi, to oczywiście piszcie w komentarzach. Postaram się tutaj na kanale jeszcze jakieś ciekawostki w Cyberpunku pokazywać. No a tymczasem dziękuję wszystkim za oglądanie. E, oczywiście zapraszam do, odw- do odwiedzenia tej lokacji, bo myślę, że to jest fajny e, smaczek, e, że można tutaj do takiego miejsca trafić. Do zobaczenia, cześć i na razie.